Witam Państwa serdecznie w wideo pokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj dwa dozowniki Gemini z firmy Berghoff. Jest to coś takiego. Tak wygląda pudełko tego. Tutaj mamy jeszcze kod. Pod tym kodem można znaleźć ten produkt u nas na stronie, czyli jedenaście zero osiem osiemset trzydzieści cztery. Teraz pokażemy, jak to wygląda na żywo. Jeden pojemniczek jest w takim kształcie. Jest coś takiego. Tu mamy spód, górę. To się na pewno tutaj ładnie rozkręca. Jest to coś takiego, żeby się nie sypało gdzieś na boki. Jest to przedłużenie tej całej konstrukcji. Zakręcamy. I tak prezentuje się ten oto produkt. Tutaj mamy oczywiście logo producenta pod spodem. Teraz pokażę ten drugi pojemniczek. On jest kształtem trochę inny. Jest to coś takiego. To oczywiście góra, spód z logiem producenta i tak samo odkręca się. Tutaj też mamy przedłużoną. Ta część jest już to jest tworzywa sztucznego. Tutaj mamy chyba szkło, ale być może też tworzywo sztuczne. Wygląda to mniej więcej tak. Jest to proste do zakręcenia. I dwa takie pojemniczki, dozowniki z firmy Berghoff z tej serii Gemini można u nas dostać w sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów.